Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Rubi Staś. W tym odcinku będziemy mieli ym, robota i on będzie układał w tym odcinku kostkę. Kostkę już tu mamy. Sam robot wygląda tak. Tu mamy kostkę GAN trzysta pięćdziesiąt i to jest jedyna kostka, z którą robot współpracuje. No i tutaj jakaś ręka się rusza. Co to jest za ręka? Chodź. Ze mną.
Cześć.
No i dobra. Mam tutaj Gana trzy pięć sześć i. I teraz włączamy aplikację Cube Station. Muszę ją ten włączyć. Franek, zagada ich.
Bla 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 ple ple bla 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 ple ple bla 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 bla. Wystarczy już?
Tak, już, już się włącza. Tu mamy robota. Pokażemy, y, po, pokażemy wam y, to z dwóch perspektyw. Dwie, o dwa, widać jeden palec, drugi palec, czyli to jest dwa.
A ja myślałam, a ja myślałam, że to jest trzy.
Jeden, drugi. Dobra. Musimy jeszcze podłączyć jednego. Czykoć. Muszę podłączyć robotinga. Kurde, nie pomyślałem. Dobra, ile ten tablet ma procent? Cztery. Wystarczy? Dobra, wyłączę Bluetooth. Albo nie wyłączam. Dobra. Podłączymy. Do, do czego my to możemy podłączyć? Kurde, no nie pomyślałem. Dobra, ym...
Do telefonu możemy podłączyć.
Jak do telefonu? Dobra, Franek już miesza tą kostkę, my tu bierzemy robota.
Była mała przerwa techniczna.
No.
Ale nie, yy, potrzebny był widelec.
Dobra.
Nie wiem dlaczego, ale widelec był potrzebny, tak.
Dobra. Daj kostkę. Mieszam jeszcze. Fran już trochę nam pomógł. Dobra. W, w, nie, robota. Robot solve. Wkładamy teraz kostkę Rubik. Sprawdzamy wszystko dobrze. Dół. Włożony. No i teraz solve. No i dobra. Tak to układa. Finish solve. Teraz możemy pomieszać tą kostkę. Niech ten robot pomiesza.
Rado skrawu?
Tak.
No i pomieszał nam tą kostkę. Teraz ja ułożę, ok. Ułożymy sobie training timer start. Start scramble. Robo.
Um, ale wiesz, że...
Coś się zwaliło.
Ale wiesz, że nadal nagrywa.
No wiem. Robot scramble. Start scramble. A, co ja zrobiłem? Jezu.
A co?
Start. Jezu, ja Dodo układam. Dobra, timer, no. Start. Dobra. No i teraz tam... No i teraz już zrobiłem. Confirm. Confirm. No i dobra. Wkładamy kostkę do robota i układamy. No i dobra. Franie, weź sobie przynieś jakąś kostkę, żeby się nie nudził.
E, e, e.
Dobra, jeszcze raz. Teraz pokażę coś śmiesznego zaraz, jak to ułoży. Dobra. Teraz przekręcamy górną ściankę. Finish solve i solve.
Lego, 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 Lego.
Franek się wziął kostkę Lego. Teraz zrobię szachownicę. Ok, szachownica. Wkładamy. Solve. Najpierw robi dwa ruchy, a potem robi ym, pozostałe. Tu ogólnie pokazuję w aplikacji, ile ruchów. Mogę teraz zrobić y, to, to. I potem pokażę, ile ruchów to trzeba zrobić. Pokażę to. No, poczekajcie. O, bo się zahaczyło. Tu. Teraz robimy solve. Tu najpierw dwa ruchy. I potem dwadzieścia cztery. No i układa tą kostkę.
Tam dwadzieścia trzy ruchy do tego są.
No, a ja to robię w czterech ruchach.
No, albo po prostu robot nie zna.
Nie, bo on nie robi tych o takich ruchów. On, on może tylko zrobić takie ruchy, takie ruchy, takie ruchy i takie ruchy. Takie tylko boczne. Dobra, jeszcze raz. To jest właśnie ten robot. Innych ciekawych sytuacji nie ma. Bardzo dużo się dzieje w tej aplikacji. Aplikacja Cube Station jest darmowa na sklepie Play, nie ściąga żadnych wirusów, więc jest y, bardzo y, fajnie. Y, y, mamy tutaj darmowe tutoriale na tej aplikacji. Tu jest Academy, Match i Training, tu można swoje zawody robić. Jakieś, nie wiem. Tutaj możemy jeszcze w, y, zaprosić swoich kolegów do znajomych. Albo jacyś, y, no, randomowy kogoś, randomowego.
Randek!
Zdobywamy punkty, za to można sobie kupić różyczki, które potem kupujemy sobie nowe kostki, które y, będą, y, które będziemy mogli zrobić jako, że my ma, tu mamy sticker z Blighta, a tutaj mogłaby się wyświetlić cała złota, a nie sticker z Blight. Dlatego ym, ta aplikacja y, pomaga. Innej kostki y, nie może ułożyć ten robot, tylko z Ganem trzy pięć sześć i się, y, tak mówię, y, posługuje. Y, oni y, współpracują razem. Tak mają po prostu. Teraz sobie ułożymy. Dobra. Y, I y, dzisiaj miałem minutę pięć w ułożeniu, ale jedenaście sekund mieszałem tą kostkę. Tu też mają fajną funkcję, bo ten robot właśnie może mieszać, a potem mamy timer i kostkę też tam pokazują, jak mieszać.
Czy, czy,
No i Franek, zadaj to pytanie, co chciałeś.
czy my nie pokazywaliśmy, jak miesza?
Pokazywaliśmy, ale też y, można na timerze. Jak jest taki timer y, w tej aplikacji, no to
Do tego można doczepić klocki?
tak.
Aha, ciekawa kostka. Ej, tu sobie przykleisz żółty i będzie inny kolor.
No. W aplikacji ta kostka się rusza, mogę pokazać.
Mogę, e, dobra, poruszę.
No i... Ej, weź inny raz ten.
O, teraz. Tu Franek właśnie rusza. I ta kostka w aplikacji się rusza, bo ta kostka widzi. Mogę też zrobić disconnect. Yy, mogę też zrobić disconnect i teraz Franek poruszaj. Czekaj, chwila. Tylko cofnę. O, ruszaj. Franek rusza, a tu się nie rusza. Dopiero jak zrobię connect, tutaj się wchodzi w tą kostkę gun. O. Tu mamy connect albo disconnect. Tutaj zrobimy już disconnect, bo to już koniec odcinka za chwilę. Ale y, ta kostka ma bardzo fajne magnesy. Takie, y, które można y, ten, które można
Nawet Klockowski.
y, przekręcać. Y, ma bardzo fajne środkowe magnesy. Centry się trudno wyjmuje. Trudno, ale też jakoś się rozrusza. Ym, ta kostka też w, w zestawie miała strasznie dużo rzeczy, bo miała kartę V I P do tej aplikacji, miała kartę tutorialu do tej aplikacji. Ym, I
Wszystko kosztowało sześćset złotych.
tak, ten robot i ta kostka, wszystko kosztowało sześćset złotych, jak mówiłem, ale bardzo się opłaca kupować to na strefę kostek, bo za trzysta złotych powyżej, wydane powyżej trzysta złotych macie darmową dostawę. Więc trochę też zaoszczędzicie. Ja już i tak mam darmową dostawę, nawet jeżeli zapłacę, bo ja mam już takie bony rabatowe.
Ile tych rzeczy stamtąd kupiłeś?
Nie wiem, dzisiaj znalazłem pięć ołówków.
Super.
No raz mi paczka w nocy prawie przyszła, to znaczy ja otwierałem w nocy paczkę od strefy kostek, bo były Mikołajki. Nie! Ja robiłem opening, nie otwierałem w nocy. Mi się pomyliło.
Ty, ale pamiętam, że coś robiłeś chyba ostatnio w nocy. Robił jakąś kolorowankę chyba robiłeś.
Tak, tak, tak. Na dzień <laughs> taty.
Kolorowankę robi całą noc. To była szalona.
Ta kostka popularna jest bardzo. O, tu się świeci taki akumulatorek w środku. Jak na czerwono się...
Poka? Poka!
O, świeci się.
A?
Jak świeci się na czerwono ten, akumulator, ten akumulatorek, to znaczy, że kostka nie jest naładowana i trzeba ją naładować, bo w aplikacji jak nie, nie, w aplikacji nienaładowana kostka nie działa. Musi być naładowana i jak się świeci na czerwono, to jest wyładowana, yy, rozładowana, a jak się świeci taki, taka O. To jest kostka naładowana. Ładuje się półtorej godziny ym, logiem do góry. Obojętnie jak logiem do góry, żeby było. Tylko logiem, bo inaczej kostka się nie naładuje. Dobra. Pa! Kurde.